Placówka na pewno szczególna. Często mówimy, że w domu jest najlepiej. Niekoniecznie.
Nadzieję na uzdrowienie ma bardzo wielu pacjentów.
26 łóżek to mało. Tam jest radość, tam jest smutek, tam jest cierpienie, tam jest ból. Każdy człowiek na to zasługuje, niezależnie od tego, kim jest, co robił. Ważna jest jego godność i to, aby miał świadomość, że nawet w chorobie jest potrzebny i jednocześnie, że w tej chorobie jest ktoś, kto mu służy i zapewnia mu to, co jest najistotniejsze – czas.
Jesteśmy w Hospicjum Opatrzności Bożej w Wołominie, w miejscu, gdzie życie brutalnie przypomina nam o tym, że kiedyś się kończy. Poświęcimy kilkanaście minut na rozmowę z gospodarzem miejsca, księdzem dyrektorem Dariuszem Czupryńskim, który od ponad 20 lat kieruje tą placówką. Placówką niebywałą, rzadko spotykaną nie tylko na Mazowszu, ale i w Polsce. Proszę księdza, co powoduje człowiekiem, że trafia do takiej placówki? Bo z tego co wiem, <laughs> marzeniem księdza w dzieciństwie było być prawnikiem albo zostać lekarzem. Ale życie zweryfikowało i pokazało, że ksiądz jest lekarzem, ale ludzkich dusz.
Na pewno wyroki Opatrzności Bożej nigdy nie są znane od razu. Na pewno potrzeba się wsłuchiwać zarówno w głos, który po prostu jest skierowany do nas, czy to od Boga, czy poprzez głos wewnętrzny. Jednocześnie człowiek nieustannie w swoim życiu realizuje to, co wydaje mu się w danej chwili też najlepsze. Po skończonej szkole podstawowej, potem po szkole średniej, różne myśli towarzyszyły i między innymi też było to, aby pójść na takie czy inne studia, aczkolwiek potem w wyniku wielkiej determinacji i walki, co zrobić z sobą, podjąłem decyzję o wstąpieniu do Zgromadzenia Księży Orionistów. Tak się stało, że przez tylko pierwsze 2 lata dane było mi posługiwać jako katecheta w Malborku, następnie przez rok w Instytucie Kardiologii jako kapelan Instytutu. Natomiast później przez 6 lat byłem dyrektorem we wspólnocie zakonnej w Łaźniewie, gdzie był dom dla starszych niepełnosprawnych, ale trzeba było też podjąć jakąś decyzję o pewnych pomieszczeniach, które tam się znajdowały, żeby je odpowiednio wykorzystać i postanowiłem wtedy wówczas ze wspólnotą i z przełożonymi wyższymi, żeby otworzyć zakład opiekuńczo-leczniczy. Przełożeni wyrazili na to zgodę i w 2000 roku ten zakład opiekuńczo-leczniczy został otworzony.
I stamtąd trafił ksiądz do Wołomina.
Po 6 latach pobytu w Łaźniewie, a 2 latach zakładu opiekuńczo-leczniczego zostałem przeniesiony właśnie tutaj do Wołomina do hospicjum Opatrzności Bożej.
W dzisiejszych jakże trudnych czasach mówi się często, że jesteśmy odporni na stres. Jednak pewien jego rodzaj, czyli cierpienie czy śmierć, powoduje, że tej odporności nam brakuje. Ale ksiądz chyba jest odpornym, skoro obcuje ze śmiercią na co dzień.
Czy to nazywa się odpornością, czy raczej po prostu przyjęciem i realizacją tego, co wynika z danego miejsca i odpowiedniego też podejścia, zarówno od strony psychologicznej, uczuciowej, od relacji, które towarzyszą między nami, między personelem a pacjentami. Jest to placówka na pewno szczególna, ponieważ tutaj jest na co dzień stykanie się, możemy powiedzieć, z przyjęciem pacjenta i jego odejściem, czyli ze śmiercią. Trzeba sobie też wyjaśnić, że hospicjum to jest takie miejsce gościny, że to jest ostatni etap pacjenta, który znajduje się w czasie swojego przemierzania, swojego życia z chorobą nowotworową, najczęściej i w terminalnej fazie jej rozwoju, a więc tam, gdzie medycyna nie jest w stanie już nic zrobić, ale to, co jest istotne, to wobec takiego pacjenta trzeba podjąć właśnie ten wysiłek bycia i jednocześnie zapewnienia mu jak najlepszej profesjonalnej opieki lekarskiej, pielęgniarskiej, socjalnej, duchowej, psychologicznej, wolontarystycznej, fizjoterapeutycznej i tym podobnie. Bo dlatego, że każdy człowiek na to zasługuje, niezależnie od tego, kim jest, co robił. Ważna jest jego godność i to, aby miał świadomość, że nawet w chorobie jest potrzebny i jednocześnie, że w tej chorobie jest ktoś, kto mu służy i zapewnia mu to, co jest najistotniejsze, czas.
Mówiąc o tym przyzwyczajeniu do śmierci, miałem na myśli to, że średni czas pobytu pacjenta w hospicjach w Polsce wynosi około 3 miesięcy. Natomiast z tego co wiem, Wołomińskie Hospicjum ten czas ma znacznie krótszy, to jest zaledwie kilkanaście dni, 2 tygodnie.
W jednym miejscu to będzie okres taki, że tych pacjentów będzie dużo w trudnej, w ciężkiej sytuacji chorobowej i ten czas będzie wynosił 2 tygodnie, 3 tygodnie. W innym może być po prostu ten czas, że on będzie wynosił nawet 3 miesiące, ale jeżeli sprowadzimy w ogóle wszystkich pacjentów, jakby chciało się sumować i wyliczyć średnią, to na pewno ona byłaby inna.
Hospicjum to przede wszystkim pomoc tym wszystkim pacjentom i rodzinom pacjentów, którzy nie chcą i nie muszą umierać gdzieś w zaułkach korytarzy szpitalnych, Ale przygotowanie do tej śmierci mogą przeżywać godnie. To daje hospicjum.
Też na to trzeba spojrzeć z innego aspektu, że szpital to też nie jest to miejsce, żeby wiadomo, że w szpitalu pacjenci umierają, ale nie możemy patrzeć na to, że gdzieś tam po prostu na korytarzach czy gdzieś pacjenci mają umierać. Jeżeli szpital zrobił to, co do niego należy, no to pacjenta po prostu odsyła albo do domu, albo jeżeli jest możliwość, to do hospicjum. Jeżeli w innych jednostkach chorobowych, do zakładu opiekuńczo-leczniczego czy do domu pomocy społecznej, w zależności jaka jest jednostka, jaki jest stan zdrowotny danego pacjenta.
Różnica między szpitalem a hospicjum jest bardzo zasadnicza, bym powiedziała, dlatego że w szpitalu lekarze zajmują się konkretnym naszym chorym organem i mają pod opieką pacjenta do momentu, kiedy z tym konkretnym organem mają coś tam do zrobienia. Natomiast w hospicjum już jest inaczej, dlatego że dla nas nie do końca istotne jest, jaki chory organ pacjent ma. Bardziej skupiamy się na tym, żeby zaopiekować tego pacjenta ogólnie jako człowieka, więc pod względem właśnie nie tylko takim zdrowotnym, owszem, to jest najważniejsze, ale również psychologicznym, duchowym, socjalnym, również takim rehabilitacyjnym, tak, fizjoterapeutycznym. Także roztaczamy taki wachlarz opieki, stąd też często używamy właśnie słowa opieka paliatywna, palium jako ten płaszcz właśnie otaczający pacjenta.
Na pewno jest też tak, że często mówimy, że w domu jest najlepiej. Niekoniecznie. W domu nie jesteśmy w stanie zapewnić 24 godziny na dobę opieki lekarskiej, pielęgniarskiej, socjalnej, duchowej, tak jak już wspomniałem wcześniej, tylko po prostu jakąś tam doraźną. Natomiast w danej chwili, kiedy coś się dzieje, to w takich jednostkach, czy to będzie zakład opiekuńczo-leczniczy, czy hospicjum, to jest to lekarz, jest pielęgniarka, a więc po prostu ta pomoc jest natychmiastowa. W domu tej pomocy nie ma, trzeba czekać albo czy na karetkę pogotowia, żeby przyjechała zabrać pacjenta, albo udzieliła znowu też doraźnej pomocy i na tym się kończy. Kiedy tutaj jest zapewnione 24 godziny na dobę wszystko.
Znaczy rodziny nie podejmują decyzji o tym, żeby przekazać członka swojej rodziny chorego, cierpiącego nieco za późno?
Czasami jest tak, że rodzina chce się opiekować, ale potem jest często tak, że już kiedy przestaje im brakować sił i możliwości, umiejętności, decydują się na hospicjum, ale często jest tak, że są kolejki i trzeba na kolejkę, w kolejce poczekać. I następuje diametralny stan pogorszenia w domu, z czym sobie nie radzą, a potem jak przychodzi do hospicjum, też po prostu już czasami to są ostatnie, najtrudniejszy etap, z którym po prostu my się zmagamy i rodzina też. Czasami było to za późno, że można było po prostu ulżyć nawet w cierpieniu.
26 łóżek.
Wydaje się dużo, a jednocześnie wiemy obydwoje o tym, że to strasznie mało, że wciąż, wciąż brakuje.
Kiedy spojrzymy na to, ile osób przez te 26 łóżek rocznie przychodzi do domu ojca, no to wtedy to powiemy, że to jest dużo, bo dlatego, że od nawet 450 do 600 osób potrafi przejść przez te 26 łóżek, a więc możemy powiedzieć po prostu, jaka jest rotacja ludzi, jaka jest potrzeba w ogóle tego typu miejsc.
Jak ostatnie godziny, minuty czy dni przeżywają pacjenci hospicjum? O czym najczęściej mówią, o co pytają?
Są pacjenci, którzy są bardzo kontaktowi i poruszają wszystkie tematy, i polityczne, i społeczne, i rodzinne, i tak dalej.
Mogłoby nam się wydawać, że pacjenci, którzy są na ostatniej fazie choroby, rozmawiają o śmierci. My raczej doświadczamy tego, że pacjenci rozmawiają o życiu. Rodziny rzeczywiście bardziej nas skłaniają w tych rozmowach na temat śmierci.
Trzeba też spojrzeć na pacjentów, którzy po prostu też zaczynają patrzeć zupełnie z innego punktu widzenia, z punktu widzenia duchowego, nie tylko tego fizycznego, ale i duchowego. Wielu ludzi korzysta właśnie przed samym odejściem, nawet po kilku latach, kilkunastu czy nawet kilkudziesięciu latach sakramentu pokuty i pojednania. Ta sfera duchowa też się otwiera i tutaj też na tym polu właśnie też są różnego rodzaju te przeżycia, i gdzie następuje uspokojenie, bo wiele było takiego niepokoju, następuje uspokojenie, że zostało wyrzucone z siebie to, co było najtrudniejsze i z czym człowiek się zmagał czasami latami.
Wchodząc tutaj do środka, do hospicjum, panuje niespotykana cisza. Ta cisza zmusza do myślenia, ale jednocześnie takiego chwilowego zatrzymania się i zastanawiania się, co dalej. Ksiądz wie, co dalej. Pacjenci niekoniecznie.
Znaczy, jak się wchodzi, to faktycznie wygląda, że to jest cisza, natomiast na piętrze wyżej jest normalny oddział, normalne funkcjonowanie. Tam jest radość, tam jest smutek, tam jest cierpienie, tam jest ból, ale tam też jest i nadzieja i tam jest po prostu pogoda ducha, radość życia, troska o pacjentów po to, żeby ten czuł się jak najlepiej, a jednocześnie po prostu miał świadomość właśnie, że nie jest sam, że jest drugi człowiek, który poświęca się dla niego i czyni to z radością i z uśmiechem.
Nadzieję na uzdrowienie ma bardzo wielu pacjentów, natomiast my też w pracy z pacjentem staramy się tą jego nadzieję rozbijać na mniejsze nadziejki, bo jeżeli dochodzimy już do takiego momentu, w którym no właśnie tej nadziei nie ma na wyzdrowienie, to szukamy innych nadziei na różne inne rzeczy, które jeszcze mogą nam się przytrafić, w których może pacjent uczestniczyć, na które może czekać.
Hospicjum to też takie miejsce, z którego można godnie odejść, ale i miejsce, w którym rodzinę można przygotować do żałoby. Bo zwracacie Państwo uwagę nie tylko na pacjenta, ale i na rodzinę.
Tak, na pewno jest tak, że to, co było powiedziane wcześniej, że tutaj pacjenci są w terminalnej fazie choroby nowotworowej, czasami są pobyty bardzo krótkie, bo są to godziny, czasami dni, tygodnie, w miesiącach to już po prostu jest rzadziej, że tacy pacjenci są, ale to przede wszystkim też jest czas właśnie poświęcenia dla rodziny, przygotowanie do dobrego odejścia, ale bardzo często jest tak, że rodziny korzystają z pomocy psychologicznej czy duchowej po odejściu pacjenta już na drugą stronę. Jest tak, że personel też korzysta z pomocy, czy to psychologicznej. Co jakiś czas są organizowane warsztaty. Z zewnątrz przychodzą osoby profesjonalne, czy to psychologowie, czy terapeuci, po to, żeby mówić, w jaki sposób przeżywać daną sytuację stresową związaną właśnie w takim miejscu jak hospicjum. Stykanie się właśnie ze śmiercią, z tym cierpieniem i jednocześnie po prostu w jaki sposób też możemy powiedzieć tak, uodparniać się na ten stan.
Praca w hospicjum rzeczywiście przez wiele osób jest postrzegana jako taka bardzo trudna, bo to jest praca z szczególnego rodzaju pacjentem, tak, z pacjentem odchodzącym. Staramy się do tej pracy podchodzić bardziej zadaniowo niż emocjonalnie, trochę na takiej właśnie zasadzie, że jest konkretne zadanie przy tym pacjencie do wykonania. Emocje staramy się zostawiać trochę na boku, ale też zdajemy sobie sprawę z tego, że tak się do końca nie da. Każdy z nas jest człowiekiem emocjonalnym, tak? I my też w jakiś sposób wiążemy się z tymi pacjentami, no ale musimy też się pilnować, tak? Żeby w tych relacjach nie zajść za bardzo głęboko.
Personel jest mocno wykwalifikowany i jest bardzo profesjonalny. To przekłada się potem na pewno na jakość usług. A jeżeli jest dobra jakość usług, no to potem też i po prostu idzie za tym opinia.
Ile osób ksiądz zatrudnia?
Około 60 osób personelu, z czego jak przełożymy na pełne etaty, to jest 54 pełne etaty.
Chciałbym przejść do inicjatywy, z którą wyszedł ksiądz jakiś czas temu, czyli budowy hospicjum dziecięcego, hospicjum stacjonarnego. Stan surowy, zamknięty. Budowa trwa od kilku lat. W przyszłym roku otwarcie.
Tak. Idea w ogóle powstania hospicjum to, że rodziła się naprawdę bardzo dawno temu, ponieważ kiedy byłem jeszcze dyrektorem Zakładu Opiekuńczo-Leczniczego w Łaźniewie, to już pierwsze myśli pojawiały się tam. W 2020 roku podjęliśmy myśl o tym, żeby tutaj właśnie w Wołominie stworzyć taki ośrodek, w którym będzie stacjonarne hospicjum dla dzieci, hospicjum perinatalne, A więc dla dzieci, które są w łonie matki, już po prostu doznają choroby cierpienia, jak również dziennego pobytu. Oprócz tego będą też poradnie specjalistyczne i rehabilitacja. Ale również na pewno z tego miejsca będą mogli też korzystać osoby też dorosłe, bo na pewno początek pewnie będzie też taki, że od razu nie zapełni się tego, ale żeby łóżka nie były i sale puste, to na pewno też w jakiejś części będą mogli korzystać też ci, którzy po prostu czekają w kolejce, a są wolne łóżka, na pewno z tego też będą korzystać.
Z założenia wynika, że to będzie 50 łóżek stacjonarnych.
Około 50 łóżek stacjonarnych, łącznie z tym oddziałem perinatalnym i plus 30 dziennego pobytu.
Koszt budowy przeolbrzymi. Początkowo miało być 50 milionów.
To znaczy koszt budowy jest ogromny, bo akurat był to czas pandemii, potem do tego jeszcze trwająca wojna w Ukrainie spowodowała, że inflacja produktów była szalenie po prostu wielka.
Ja rozumiem, że to dzieje się, budowa odbywa się za sprawą środków przekazywanych przez państwo, przez powiat, przez wszystkie instytucje, które mogą wspomóc. Stąd apel, który też kierowaliśmy do mieszkańców o przekazywanie 1,5% podatku, ale to wciąż mało.
W dużej mierze to środki, które udało nam się pozyskiwać, to były z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, Caritas, Miasto Stołeczne Warszawa i ościenne jednostki samorządowe. Dużą pomoc otrzymaliśmy ze spółek Skarbu Państwa, ze starostwa i z różnych instytucji i ludzi dobrej woli.
Ksiądz dusz Dariusz Czupryński. Serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.